Witajcie, zapraszam Was do zobaczenia, jakie druty używam w pracy. Dziergam zawodowo od ponad dziesięciu lat i tak jak każda z nas podejrzewam, zaczynałam od zwykłych aluminiowych, ale przez ten czas troszeczkę uzbierałam, aby dbać o moje ręce, gdyż nie chcę, żeby mnie bolały, a dziergam codziennie. Znajdują się tutaj druty różnych firm, um, krótkie, długie, um, drogie i tanie również. To są moje pierwsze druty, które kupiłam jeszcze w Pasmanterii. Um, nie używam ich już i chyba z sentymentu trzymam w szafie. Tutaj jest moja kolekcja drutów Knit Pro, tych mam najwięcej. Knit Pro jest to chyba pierwsza firma taka profesjonalna, która weszła na nasz rynek. Druty, które trzymam w ręku, są mosiężne i jest to podstawowy produkt tej firmy. Można je znaleźć w całości, bądź też takie rozkręcane, gdzie mamy drucik osobno i żyłki osobno, które sobie skręcamy. Można także kupić w zestawach po kilka rozmiarów, bądź też pojedynczo. Są one bardzo wygodne do pracy, tutaj są akurat skarpetkowe. Mam również kilka drutów Karbonz wykonanych z włókna poliwęglowego. To ja tak sobie lubię, szczerze mówiąc, bo zawsze mi coś tam haczy właśnie na łączeniu tego włókna z drutem. Kolejne to są zingi. Te bardzo, bardzo lubię. One są leciuteńkie, bardzo przyjemnie się z nimi pracuje. Nie ma żadnych łączeń i naprawdę są fantastyczne. Jak widać, zostały tylko te luźne, bo reszta jest w robótce. Następna kolekcja to druty drewniane. Tych też mam nie za wiele, gdyż łamię je notorycznie. Tu akurat mam skręcane, że przyłącza się żyłeczkę akrylowe. Tych nie lubię. Te akurat są u mnie w staszu, ponieważ są duże i wychodziły najtaniej. Tu jest kolejna firma, nazywa się Adi, to jest niemiecka firma. Z tej firmy mam troszeczkę inne druty. Takie dziwne, że tak powiem, krótkie do robienia czapek. Te są do robienia rękawów, bądź też wykańczania czapek do robienia na okrągło. Posiadam także od nich bardzo fajne druty z taką żyłeczką do robienia skarpetek. Podobna, podobny sposób działania. Następne druty to są druty Hia Hia. To są bardzo ostre druty, leciuteńkie. Uwielbiam je, jak mam włóczki, które się rozwarstwiają na przykład, bądź też dziergam ażury. Jednakże tak sobie lubię ich żyłkę, ponieważ ich żyłki, jak się je zgniecie, to lubią się łamać i tak niefajnie to się to wygląda. Tutaj znajdują się moje druty bambusowe, bądź też drewniane, które właściwie służą do ozdoby, bo nie lubię prostych drutów. A tutaj jest zestaw moich najdroższych drutów, które opowiem później.